Ze względu na to, że nie udało mi się nawinąć równo tego drutu 2 mm, nawinę cięższy 0,65. Potem matematycznie policzę, ile powinno być, jakie powinno być napięcie. W praktyce później się sprawdzi. Tu na szpulce mam napisane, można wierzyć w to, co tu napisane. Orientacyjnie 0,65 w stosunku do 1,1 to jest blisko 2 razy, czyli powinienem uzyskać napięcie rzędu 20-24 V. Założę szpulkę. Teoretycznie tego drutu muszę nawinąć, że tak powiem, minimalnie 100 zwojów. Teraz się przyda korbka. Najpierw, żeby to tu złapało. O. I jedziemy z nawijaniem. Można by sprzęt zrobić lepiej, żeby sam drut prowadził, no ale to skomplikuje jego budowę. Mam nadzieję, że cały film się nagra, akumulatory nie padną. Trochę za duże mi tu się zrobiły odstępy, no ale przy ręcznym nawijaniu niestety można by się bawić zwój przy zwoju, a kto by miał na to czas. Generalnie nie robimy trafa, żeby to działało przez 10 lat, tylko do spróbowania, żeby później mieć parametry i dać do wykonania na zlecenie. No mam już 60 zwojów. Generalnie, jeśli się da, nawijajcie więcej zwojów, jeśli się zmieści, bo później odwinąć jest stosunkowo łatwo. Dowinąć gorzej, bo na pewno drut trzeba łączyć, więcej zabawy, trzeba uważać, żeby go nie uszkodzić, emalii.
No i mam aktualnie 206, to jest 106 zwojów. Mam 120. No i miejsca tu jest sporo. Może powiem od razu, w czym był problem w poprzednim przypadku. Nie miałem kłopotu, aby założyć blachy na samym dole czy na samej górze, a tu na środku ten prześwit był mały i się nie mieściło. Teraz tak, posłużę się techniką. Ile zwojów mam aktualnie? 329, 120. Czyli mam dwa razy tyle, co było. No i tak na moje oko to tu dużo więcej tego drutu wejdzie. Tu niestety cofając też licznik będzie zliczał do góry, bo powinienem tu wycofać. Się tutaj jakaś taka luźna pętelka zrobiła. Na pewno wskazany jest licznik elektroniczny, który można kasować, zatrzymywać, a przy takim mechanicznym będą problemy. Czyli powinno trafo dawać jakieś 24 V. Ja może teraz jeszcze dowinę, ile się da.
No i tu widać, że mamy jeszcze luzu z 3 mm, tu też jeszcze dowinę. Jakbyśmy potrzebowali odczepy, to oczywiście wystarczy teraz o tak zagiąć drutu, przeprowadzić przez otwory i mamy odczep. O. Tak jak wspominałem, po każdej warstwie równo nawiniętej powinien być przekładka z papieru takiego nasączonego olejem lub z płótna. No to niestety utrudnia robotę, bo się to nam wszystko pogrubia. No i profesjonalnie tak się robi, no ale ja robię po pierwsze do celów pokazowych, a po drugie widać, że sprzęt jest iście amatorski. W profesjonalnym sprzęcie, nawet takim robionym samodzielnie, to mamy jakiś napęd elektryczny, tu prowadzenie drutu, więc to wszystko inaczej wygląda. No i sobie chyba już odpuszczę. Kolejny odcinek to będzie składanie tego, pomiary. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.